Dobra, uwaga. Michał, zaczynasz. Ja tylko pokażę tak. Mamy jedną rękę i mamy dwie ręce. Każdy musi oddać po 5 strzałów, ale jeżeli jest jedna ręka, Natan, podnieś jedną rękę, to odgrywam. Zagraj, jest. Jeżeli Michał podniesie dwie ręce, jest. Uwaga, przyjmuję w stronę bramki, uderzam. Widzieli, o co chodzi? Każdy po 5 strzałów musi oddać i dopiero jest zmiana. Czyli Michał, zaczynasz, nie? Czyli Michał do środka i Leo gotowy? Dwie ręce, co? Pach, pach, kończ, kończ, kończ. Cyk. Pam. Dobrze. Pa. Pa. Cyk. Pa. Dobra. Dorzuć komendę, żeby cię było słychać, Michał. Jest, jest. Graj, jest, cokolwiek, nie? Pa, w stronę bramki. Dobra. I zamianka. Było 5 strzałów? No to dawać. Zamianka. Dobrze. Patrz, patrz, patrz. Obserwuj, co się dzieje. Cyk. W stronę bramki. Dobrze. Brawo, brawo. <laughs> Cyk. Dokładniej. Pach. Kończ, kończ, kończ. Dobrze, dobrze, dobrze. Cyk. Pam. Dobrze, brawo. Dobra, Nataniel do środka, nie? Nie? Dobra. Pach. W stronę bramy. Dobrze, brawo, brawo. Pa, super. Pach. Pach. Dobrze. Obserwuj, obserwuj, co się dzieje. Brawo. Pach, pach. Dobrze. Ile strzałów zostało? Obserwuj, obserwuj, co się dzieje. Wyprowadź. Ok.